Hejka wszystkim, witam Was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj robimy sobie luźnego vloga ze świnkami. Jest to już trzeci dzień daily. Jest to trzeci już film. Także sobie dzisiaj zrobimy takiego vloga. Chciałam, żeby w tym vlogu było sprzątanie, natomiast uznałam, że to może być dla Was troszeczkę nudne. Także postanowiłam, że nie będę tego nagrywała, już im posprzątałam, jak widzicie. Także sobie tylko je dzisiaj wypuścimy, trochę się z nimi pobawimy oraz coś tam z nimi sobie po prostu porobimy. Także zaczynamy i dzisiaj też sobie zrobimy im jedzonko, taki obiad. Troszeczkę z ogórka i rzodkiewki, także no sobie zrobimy taki dzień z nimi po prostu. I zaczynamy. Zacznę sobie od wypuszczenia łatka. I jeszcze mu zrobię tylko ten obiad właśnie. I sobie go wypuścimy. I sobie tutaj pobiega trochę. Będzie to taki trochę krótszy vlog, bo dzisiaj ogólnie mam też za dużo czasu. A muszę nagrywać jednak codziennie te filmy, bo wam obiecałam to daily, także będzie to taki krótki vlog dosyć. Ale jutro już myślę, że zrobimy sobie jakiś fajniejszy trochę odcinek, jakiś taki trochę ciekawszy. Przygotowałam już tutaj Łatkowi jego obiadek. Mamy tutaj ogóreczka, rzodkieweczkę, parę ziółek oraz tutaj wafla warzywnego takiego. I zaraz wezmę go teraz i mu dam do zjedzonka i chwilę sobie też pobiega. Dobra, mam już Łacia. Łaciu już sobie tutaj zjada swój podwieczorek. Znaczy, <laughs> Boże, jaki podwieczorek. Obiad. Zjada sobie swój obiadek i dzisiaj będzie taki film na wolności z nimi po prostu sobie pobiegają. Ale najpierw Łaciu sobie zje i wam to nagram. Łatek sobie dalej tutaj Zjada swój obiadek. Trochę mu się wymieszało. Jakiś taki dobry mały obiad. I teraz sobie go z nim sobie może pobiega, może coś porobi. Pobawimy się z nim po prostu. Chciałam wam jeszcze pokazać, bo ogólnie dawałam im karmę przy sprzątaniu i zobaczyłam w karmie, dostaliśmy niespodziankę. Dostaliśmy taką kartę. O, Pepe Said. Tutaj jakieś napisane coś jest. O. I z drugiej strony świnka taka czy chomik, nie wiem co to. Więc dostaliśmy taką miłą niespodziankę. Tak, Łaciu? Miłą niespodziankę dostaliśmy, więc fajnie. Dzisiaj też przy okazji poczeszemy sobie świnki. Spałatka będzie właśnie na daily, to już wam zdradzę, natomiast w który dzień nie wiem. Zobaczę, w który nagram, ale dzisiaj go sobie poczeszę. Łatek już sobie tutaj zjadł i teraz sobie chodzi. To są moje rzeczy. I zaraz go będę czesała. Łaciu gryzie zmiotkę. Pójdziesz za mną? Łatek? Idzie ładnie, chodź. Tu jest ta karta, nie, nie gryź jej. I szczotka. Dobra, poczeszemy go sobie i wam to nagram. Dobra, mam już tutaj łatka oraz szczotkę i czeszemy. Tutaj będzie słychać orzecha. Przestań, przestań. Przestań. Przestań kujczeć. No. Wracam do czesania łatka. Stanę sobie, żebyście lepiej to widzieli i go troszkę wyczeszemy.
Jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, że dzisiaj na jednym shorcie mówiłam, że na 700 subskrypcji zrobimy Łatkowi kucyki. I no to była prawda. Zobowiązałam się troszkę też do tego. Także dzisiaj zrobimy te kucyczki Łatkowi, bo jak już jest czesany, troszeczkę chociaż, to mu zrobię tego jednego kucyczka, żebyście sobie zobaczyli. Tak, Łatek? No. Łaciu sobie jest na dywanie właśnie. I idzie do klatki, ale zamknęłam mu klatkę, żeby nie wchodził na razie. Zostaw szczotkę, nie gryź. Co, Łaciu? Idę po gumeczki. Niestety, kochani, znalazłam tylko jedną gumkę recepturkę. Także Łatek będzie miał jednego kucyczka i miałam tylko gumki recepturki. Także no niestety będzie gumka recepturka. Chciałam inną, ale nie znalazłam takiej małej. Więc zrobimy mu po prostu już jednego kucyczka i z gumką taką. Musiałam dać Łatkowi miskę z jeszcze trochę jedzonkiem, bo Czemu ty do tego wszedłeś? Łatek! Bo nie chciał stać grzecznie, także żebym mu zrobiła tego kucyka, to potrzebuję, żeby stał grzecznie, więc dałam mu tą miskę, niech sobie zje, a ja mu robię kucyka. Kochani, kucyczek zrobiony na dupce troszeczkę. Tutaj z tego irokezika. <laughs> Tak ładnie się prezentuje z kucyczkiem na dupce. <laughs> Jest kucyczek zaliczony, myślę, że to mam. Ale już mu to ściągam, bo mu to chyba przeszkadza. No już! Dobra, reszta dla Orzeszka, proszę daj. Resztę zatrzymam dla Orzeszka, a teraz idziemy już po samego Orzeszka. Łaciu już w klatce, już mu daję spokój na razie. A teraz biorę sobie na szybko Orzenia. Z orzechem zacznę od poczesania go. Tutaj postaram się Wam to nagrać, ale on jest trochę niegrzeczny. Także takie szybkie czesaneczko. Tak, żeby tylko go z tego futerka, tych włosów go troszkę ściągnąć ich.
No nie gryź, to tylko szczotka. Dobra. Orzeszek już przy obiadku. Dołożę mu tutaj jeszcze ogóreczka tylko trochę. I niech sobie na razie je. Orzeszek sobie dalej je. Ja już tutaj przyniosłam mu dodatkowe warzywka, ponieważ Łatek tam to zjadł, więc proszę. Trochę mu tu wymieszam. Nie gryź mnie. Proszę. Mam brudną rękę od tego. Także Orzeszek sobie teraz będzie jadł. Orzech już zjadł i zobaczcie, gdzie poszedł. Dobra, ja tutaj może wstanę trochę. Bo on nie wiem, gdzie idzie, naprawdę. O, tak. Orzeszek idzie za mną po prostu. Nie, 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 idzie do Łatka. Trzeba z nimi uważać, nie wolno orzech. Musiałam dać Orzeszka do klatki, bo zaczął tutaj z Łatkiem. Do Łatka sobie poszedł i bałam się, że się pogryzą po prostu, dlatego Orzeszka musiałam dać do klatki. No więc, no trudno. Sobie chwilę zobaczcie go w klatce. Dobra, kochani, w dzisiejszym odcinku to by było już na tyle. Mam nadzieję, że Wam się taki luźny film ze świnkami podobał. Jeśli oczywiście tak, to zostawiajcie subskrypcję i łapki w górę. A dzisiaj już się z Wami żegnam. Żegnam się z Wami Orzeniu oraz Łaciu. I ja też. Pa!